Kościół katolicki naucza, że Bóg, absolut, postanowił stanąć między nami. Zdecydował się być jak każdy z nas. Zejść na nasz poziom, żeby coś nam przekazać. I dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia o Męce Pańskiej, pokazuje punkt kulminacyjny tego przekazu, który Bóg ma do człowieka. Gdy patrzę na tę Ewangelię, na ten opis Męki Pańskiej, to mam wrażenie, że ten przekaz brzmi: da się. Całe ziemskie życie Jezusa Chrystusa pokazuje, że da się. Da się wierzyć w to, że Bóg mnie kocha i da się tego Boga kochać. Jezus Chrystus w całym swoim życiu, jak czytamy Ewangelię, to jest, to jest według mnie wspólny mianownik wszystkich wydarzeń. Staje wobec tych wydarzeń i mówi: wierzę, Ojcze, że Ty kochasz. I ja Tobie chcę okazać miłość. Mówimy dzisiaj o punkcie kulminacyjnym, bo te sceny męki pańskiej, od wieczernika przez ogrójec, przez odrzucenie, ubiczowanie, cierniem ukoronowanie, wyrok śmierci, aż po samą śmierć, to są takie momenty, gdzie wydaje się, że nie da się. Nie da się wierzyć w to, że Pan Bóg kocha w takich momentach. Nie da się wierzyć w to, że ja mogę Boga kochać w takim cierpieniu. A Pan Bóg zdecydował się stanąć między nami i powiedzieć: da się. I na wszystkie wydarzenia swojego życia od tego momentu możesz patrzeć przez pryzmat tej sceny. Całe Pismo Święte można przeczytać, patrząc na tę jedną scenę. Na ten punkt kulminacyjny, gdzie Pan Bóg staje i mówi: da się kochać. I da się wierzyć w moją miłość. Pytanie, które trzeba sobie dzisiaj postawić. Czy ja wierzę w miłość Boga i czy chcę Go kochać? Tak jak Jezus.